Kto dzwoni o tej porze?
Krytykarp, niech spada.
Nie no, odbierz, ale daj na głośny.
Halo?
No cześć, moja droga, pamiętasz ten włoski film Dobrze się kłamie w miłym towarzystwie? Wiesz, ten, co tam sobie S M S-y czytają i grube afery z tego są. Mega był. I kurde, wyobraź sobie, Polacy taki sam zrobili. Nieznajomi. Nawet jedna aktorka, ta smutniak, gra tu i tu. Niby też jest fajna, ale jednak ta włoska wersja bardziej mi się podobała. Teraz już żadnych zaskoczeń nie było. Wszystko to samo. No, prawie wszystko. Zabrakło jednego romansu i zakończenie trochę inne. Ale aktorzy fajni. Ostaszewska jak wygarnęła Simlatowi. Super. Ten kudłaty gej jak prawdziwie o Polakach gadał. Dobry był. No i kot fajny, taki mądry. W sumie to ci nawet ten film polecam. Nie będziesz się nudzić. Zresztą, dobra, nieważne. Powiedz mi lepiej, kiedy się zobaczymy?